Zostawiłem moją narzeczoną, ponieważ jej rodzina niszczyła nasze życie. Kilka tygodni później odeszła na zawsze. Odkryłem szokującą sieć zdrad i kłamstw, które zniszczyły całą naszą grupę przyjaciół. Byłem z moją narzeczoną przez 4 lata, a zaręczeni byliśmy od 7 miesięcy. Staramy się zaplanować ślub na jesień przyszłego roku. Jej dzieciństwo było okropne, pełne przemocy, mówiąc delikatnie. Jej rodzice byli wściekłymi narcyzami, a ona była kozłem ofiarnym dla swoich dwóch braci. Była maltretowana i wyrzucona z domu, jak tylko skończyła 18 lat. Była jednak doskonałą uczennicą, ciężko pracowała, więc dzięki stypendiom i pracy na pół etatu ma teraz świetną karierę i jest dość niezależna. Problem jednak polega na tym, że nadal miała kontakt ze swoją rodziną. Żaden z nich się nie zmienił. No, w zasadzie coś się zmieniło. Stali się bardziej zależni finansowo od niej. Lubią stopniowo wracać do jej życia i emocjonalnie ją szantażować, aby uzyskać wsparcie lub cokolwiek mogą. Nie są przy tym mili, są niegrzeczni, zuchwali i generalnie czerpią przyjemność z bycia uciążliwymi. A moja narzeczona nie potrafi powiedzieć nie, niezależnie od tego, jak okropne rzeczy mówią lub jak otwarcie próbują ją zastraszyć. Zawsze znałem jej rodzinne historie i zawsze ją wspierałem w problemach z nimi. Ale w ostatnim roku czy dwóch stali się znacznie bardziej bezczelni i absurdalni. Przychodzą do naszego domu częściej, robią bałagan wszędzie. Jej matka zachowuje się jak zła macocha z Kopciuszka. Jej ojciec wypija całe moje piwo i opróżnia połowę lodówki. Jej bracia czasami wpadają, aby być rzecznikiem swoich rodziców. Praktycznie dewastują miejsce i zostawiają nas, abyśmy sprzątali bałagan. A gdzie jest moja narzeczona w tym wszystkim? Cicho stoi w kącie, praktycznie drżąc. Nie jestem głupcem, jest tu prawdziwa trauma. Jej potrzeba bycia kochaną przez nich, nadzieja, że ją docenią. Zanim jeden z was, szlachetnych komentatorów, powie oczywiste, od lat jest w terapii z tego powodu. Próbowałem ustalić granice przez prawie 2 lata, próbując odepchnąć tych klaunów, ale to jest jej dom, który kupiła. I bez względu na moje wkłady, finansowe czy inne, nie pozwala mi decydować, kto wchodzi do jej domu. Była tak długo mentalnie i emocjonalnie przez nich gnębiona, że niedawno powiedziała mi, że chce zdobyć ich aprobatę, że mają rację co do niej i że musi być dla nich lepsza. Miałem z nią niezliczone emocjonalne rozmowy z łzami i błaganiem, mając nadzieję, że podejmie kroki, aby się poprawić, ale jest dorosła i nie mogę jej zmusić do niczego. Kocham ją, Ale nie mogę powstrzymać się od odczuwania tak dużego urazu z powodu tego, co robi. To agonia. Patrzeć, jak ktoś, kogo kochasz, ktoś, o kim wiesz, że zasługuje na o wiele więcej, niszczy się na twoich oczach dla ludzi takich jak jej rodzina. Boleśnie było patrzeć, jak płacze co noc do snu z ich powodu. Próbowałem zbyt wiele razy pomóc jej wyrwać się z ich szponów, ale muszę myśleć o przyszłości. Co się stanie, gdy będziemy mieli dzieci? Co się stanie, gdy będzie miała depresję poporodową i ich zaprosi? Co się stanie, jeśli pojawi się nagły wypadek medyczny dla jednego z nas? Co się stanie, gdy nasze finanse się zaostrzą, a oni nadal będą domagać się pieniędzy? To jest rodzina z piekła rodem i nie będę mógł ich unikać. Jutro powiem jej, że chcę opóźnić ślub, dopóki nie zostaną ustalone jasne granice. Jeśli się sprzeciwi, odchodzę. Nie mogę tego dłużej znieść. Odmawiam dalszego oglądania takiej powolnej śmierci. Aktualizacja. Rozmawiałem z nią i poszło to tak dobrze, jak można się było spodziewać. Obecnie przygotowuję się do zakwaterowania w hotelu na kilka dni i pracuję nad długoterminowymi planami przeprowadzki. Wciąż dzieje się dużo rzeczy, ale może w przyszłym tygodniu uda mi się wszystko podsumować w jednej aktualizacji. Aktualizacja 1 lipca 2024. Wieczorem po opublikowaniu pierwszego posta zdecydowałem, że przeprowadzę szczerą rozmowę z moją narzeczoną na temat jej rodziny. Jednak wróciła wcześniej z pracy następnego dnia, a ja miałem już wtedy wolne, więc zacząłem rozmowę nieco wcześniej niż planowałem. Zasadniczo powiedziałem jej, że ten układ nie jest zrównoważony, że nie czuję się komfortowo, biorąc z nią ślub z powodu tego, jak bardzo jej rodzina jest zaangażowana w jej życie i na pewno nie czuję się komfortowo, mając dziecko, gdy oni są w pobliżu. Nie chciałem jej mówić, aby całkowicie zerwała z nimi kontakt, ale zacząć od ścisłych ograniczeń dotyczących ich wizyt i tego, co mogą robić w domu. Poprosiłem również o terapię par przed ślubem. Nie była zadowolona, po prostu patrzyła na mnie ze złością, gdy mówiłem, a potem zaczęła na mnie krzyczeć, gdy skończyłem. Powiedziała mi, że nie rozumiem ich dynamiki i że to dla niej działa. Powiedziałem jej, że są to wykorzystywacze, którzy ją wykończą i nigdy nie widziałem, żeby okazali jej jakąkolwiek przyzwoitość. Powiedziała mi, że musi po prostu ciężej pracować, aby ją docenili. Praktycznie na nią krzyknąłem, że dziecko nie powinno błagać i prosić swoich rodziców o miłość. W końcu powiedziałem jej, że musi ustalić granice z nimi, albo odejdę. Była wściekła, ponieważ mieszkałem w jej domu, zostałem wyrzucony. Więc ostatnie dni spędziłem w hotelu, a moje rzeczy zostały przewiezione do magazynu. I szczerze mówiąc, było świetnie.
Zamierzam zostać u rodziny przez kilka tygodni w połowie lipca. Potem poszukam domu dla siebie. Ostatnie dni spędziłem na relaksie, na drobieniu zaległości w filmach i grach wideo, na które nie miałem czasu. I mogłem wracać z pracy do cichego pokoju, bez tego, żeby jej rodzina niszczyła miejsce. Wczoraj jednak sytuacja się zaostrzyła. Praktycznie nie mieliśmy kontaktu, odkąd mnie wyrzuciła, ale wiem, że jej rodzina uwielbia spędzać popołudnia u niej w soboty, a ona używa mnie jako tarczy przeciwko ich nadużyciom. Jednak w bardzo małostkowym ruchu po prostu wyciszyłem telefon na cały dzień i grałem w Disco Elysium. Wiedziałem, że zadzwoni, aby poprosić o pomoc z rodziną, a w tym momencie zaczął się u mnie objawiać czysty uraz do niej i nie chciałem mieć nic wspólnego z jej problemami. Pod koniec nocy wysłała mi ponad tuzin wiadomości tekstowych, w końcu dwa rozpaczliwe wiadomości głosowe, błagając mnie, abym wrócił do domu. Postanowiłem zajrzeć, żeby sprawdzić, co się dzieje. Krótko mówiąc, płakała w salonie, a gdy przyszedłem porozmawiać, praktycznie zgniotła mi plecy, obejmując mnie i szlochając. Dałem jej czas na ochłonięcie i zapytałem, co się stało. Krótko mówiąc, jej rodzice i brat przyszli, aby wydrzeć od niej pieniądze i powiedzieć jej straszne rzeczy. Chciała, żebym przyszedł, aby pomóc, ale ją ignorowałem, a gdy próbowała poprosić o pomoc jednego z jej przyjaciół, wszyscy praktycznie powiedzieli: pieprz się. Wszystko zaczęło jej się klarować. Wyrzuciła swoją rodzinę, ale nie zanim powiedzieli jej kilka absolutnie wstrętnych rzeczy, których nie powtórzę. Ciągle mnie przepraszała i prosiła mnie wielokrotnie, żebym wrócił do domu. Powiedziałem jej jasno, że od jakiegoś czasu narastał u mnie silny uraz do niej i chociaż ją kocham i rozumiem, że to jest trauma, a nie jej bezpośrednie nadużycie, to istnieją poważne problemy, które muszą zostać rozwiązane, jeśli mamy iść naprzód. Więc sprzedaję dom i przeprowadzamy się. Zarabiamy mniej więcej tyle samo pieniędzy i kupimy razem dom. Jestem dorosłym mężczyzną i nie będę mieszkał w domu, w którym nie mam równego prawa głosu. 2. Jej rodzina nigdy nie postawi stopy w tym domu. Nigdy nie przyjdą, a jeśli spróbują, będę ich traktował bardzo groźnie. 3. Zmienia terapeutę i zaczynamy terapię przedmałżeńską. 4. Nigdy nie zmusi mnie do interakcji z jej rodziną. 5. Na razie ograniczymy kontakt z jej rodziną, ale nie mylcie się. Pracujemy nad całkowitym zerwaniem kontaktu z jej strony. Powiedziałem jej, że ją kocham, że jesteśmy razem już od jakiegoś czasu i mamy piękne wspomnienia razem. I wiem, że cierpi z powodu nadużyć, ale te warunki są nie do negocjacji. Jeśli ma z nimi problem, to musimy się rozejść. Powiedziała mi, że już od jakiegoś czasu zdaje sobie sprawę, że jej rodzina jest toksyczna i niezdrowa. Że chce wprowadzić zmiany i zaakceptowała to, ale niektóre z tych punktów zajmą trochę czasu, aby się zrealizować. Na razie zostanę w hotelu, dopóki nie wrócę do rodziny.
Jest mile widziana, aby przyjść, ale wyraźnie powiedziałem, że nie chcę wracać do jej domu. Jutro oboje mamy wolne, więc spędzimy dzień tutaj, a może wyjdziemy na miasto. To oczywiście jeszcze nie koniec, ale możliwe, że nie będę nic więcej pisał do połowy sierpnia. Aktualizacja dwork 6 lipca 2024. Pomimo wszelkich intencji, aby nie aktualizować do dużo później, z nadzieją na poprawioną relację z moją narzeczoną i że ustali granice z toksyczną rodziną, teraz jesteśmy rozstani. Zasadniczo co się stało, to po ostatnim weekendzie, kiedy zostawiłem ją, aby sama sobie radziła, wydawało się, że w końcu zrozumiała sytuację i była otwarta na zmiany, w tym granice i możliwą przeprowadzkę. Spędziliśmy poniedziałek i wtorek razem w moim hotelu, gdzie przebywałem, zanim wróciłem na kilka tygodni do rodziny. Pewnej nocy była bardzo niejasna w wiadomościach tekstowych, kiedy pierwotnie miała przyjść. Przyjechała dużo później niż się spodziewałem i wiedziałem, że coś jest nie tak. W zasadzie powiedziała mi, że jestem przemocowy, kontrolujący, nadmiernie wymagający i niesuportujący. Zajęło mi 5 cholernych sekund, aby zrozumieć, że powtarza dosłownie wyuczoną mowę od swoich rodziców. Szczerze mówiąc, byłem tak zirytowany w tym momencie, że mimo zaryzykowania na nią, postanowiłem być dupkiem. Zapytałem ją, czy jej rodzina powiedziała jej, żeby to powiedziała. Powiedziała, że zasugerowali to, ale że sama to wymyśliła. Zapytałem ją, czy mogłaby szczegółowo wyjaśnić, co zrobiłem. Powiedziała, że żyję jak pasożyt na jej koszt. Przypomniałem jej, że płacę 50% jej pieprzonej hipoteki, 50% rachunków za media i zakupy spożywcze również. Mam własny samochód. Płacę za pracę, która zarabia prawie tyle samo co jej, w przeciwieństwie do jej pieprzonych pasożytniczych rodziców, którzy domagają się cotygodniowych wpłat i plądrują kuchnię w weekendy. Powiedziałem jej, żeby spróbowała jeszcze raz z czymś lepszym. Wyglądała na zdezorientowaną i powiedziała, że próbuje ją izolować. Uśmiechnąłem się jak idiota i powiedziałem jej, że zawsze wspierałem jej wiele przyjaźni, które sama zniszczyła, ponieważ nikt nie chciał mieć do czynienia z jej rodziną ani być używanym jako tarcza jak ja. Praktycznie wymagałem, aby wiedzieć, dlaczego jest tak zdeterminowana, aby zrujnować swoje życie dla tych ludzi. Po prostu krzyczała, że nie rozumiem jej rodziny i że po prostu stara się odzyskać ich miłość i praktycznie w tym momencie wygłaszała monolog. To po prostu zadziwiające, aby to widzieć z bliska.
Odwiedziłem kilka subredditów, aby uzyskać perspektywę. Jeśli masz jakiekolwiek doświadczenie z nimi, zobaczysz, jak ludzie, którzy są ofiarami nadużyć ze strony własnej rodziny, mogą być tak całkowicie zniszczeni przez to, że naprawdę wierzą, że to oni są problemem i że zasługują na nadużycia. Coś tak właśnie była. Całkowicie zniszczona. I nie chciała pomocy, nie chciała się poprawić, po prostu chciała się pogorszyć. Uderzyło mnie to jak ciężarówka, szczerze mówiąc, ta realizacja. Naprawdę czułem się jak głupiec, próbując, nawet jeśli było to, powinienem zrobić na początku. Praktycznie była wtedy w furii, a ja byłem psychicznie wyczerpany i musiałem ją wyrzucić, zanim ktoś zadzwoni na policję. W końcu wyszła, ale kilka zaniepokojonych sąsiadów przyszło sprawdzić, co u mnie. Kilku jej znajomych wiedziało, co się dzieje, ponieważ wysyłali mi wiadomości, aby sprawdzić sytuację. Powiedziałem im prawdę i że muszę po prostu być sam, aby zastanowić się, co dalej robić. Obecnie ujawnili mi, że podobne przemówienia wygłaszała innym, po tym jak wyrazili zaniepokojenie o nią. Jeden nawet usłyszał, że może być w niebezpieczeństwie utraty pracy. Z pewnością przechodzi jakiś rodzaj załamania psychicznego. Z tego co rozumiem, jest teraz całkowicie izolowana. Pędzi w stronę okropnego, samotnego życia. Nie mogę już nic dla niej zrobić w tym momencie. Jak samolubnie to nie brzmi, cieszę się, że to za mną. Aktualizacja 3 lipca 2024. Sprawy w pewien sposób się wyjaśniły, ale pozostało kilka niedokończonych spraw. Całkowicie zapomniałem zmienić mój adres korespondencyjny, co powinienem był zrobić natychmiast, więc kilka ważnych rzeczy zostało wysłanych do jej domu. Musiałem je odebrać, plus kilka ostatnich rzeczy, które zostawiłem tam na przeprowadzkę i zdecydowałem, że chcę je zabrać. Była trudna i nie odpowiadała na wiadomości w związku z tymi rzeczami, więc musiałem je odebrać sam. Wziąłem ze sobą wspólnego znajomego, na wszelki wypadek. Na szczęście była przynajmniej współpracująca i pozwoliła mi zabrać moje rzeczy i nie było większych problemów. Wszystko inne było jednak katastrofą. Miała wiele przykrych rzeczy do powiedzenia. Powiedziała mi, że już śpi z innymi, że jest szczęśliwa, że mnie już nie ma, w końcu jest wolna ode mnie, że będzie o wiele lepiej beze mnie. Wiele ogólnych obelg i okropnych rzeczy, które można by się spodziewać po brudnym rozstaniu. I wiesz co? Było tak cholernie oczywiste, że to był wyuczony skrypt jej rodziny i łatwo było zobaczyć, jak nieszczęśliwa była. Wyglądała na wrak, jakby nie spała od kilku dni. Dom był bałaganem. Nawet nie krzyczała, brzmiała tak wyczerpana i złamana, mówiąc to. Nawet się nie uśmiechnęła, mówiąc cokolwiek, tylko twarz wykrzywiona z nienawiści i złości. To nie była już kobieta, którą znałem.
Ta osoba odeszła. Kiedy przygotowywałem się do wyjścia, wciąż mówiła. Miałem tego dość i powiedziałem coś w stylu: gratulacje, twoi przyjaciele zniknęli, twoje ludzkie tarcze zniknęły, twoje zaręczyny są zakończone, twoje wsparcie zniknęło. Wszyscy, którzy kiedykolwiek traktowali cię jak przyzwoitego człowieka, zniknęli, zostaje tylko ty i twoja rodzina. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwa, podczas gdy oni cię wykrwawiają. To prawdopodobnie nie było dokładnie to, ale coś w tym stylu. Po prostu stała tam, dosłownie tylko stała i patrzyła na mnie z obojętnością i odeszła, gdy wychodziłem za drzwi. Gdy wychodziliśmy, wspólna znajoma Tiffany zapytała, czy wszystko u mnie w porządku. Uspokoiłem ją, mówiąc, że wszystko w porządku, że po prostu staram się przygotować na powrót do domu w przyszłym tygodniu. Potwierdziła również, że słyszała, że moja była straciła pracę, bo nie pojawiała się przez kilka dni i praktycznie zniknęła. Próbują przeprowadzić interwencję w przyszłym tygodniu i zapytali, czy mogę wziąć w niej udział, ale nie zamierzam opóźniać mojej podróży. Szczerze mówiąc, po prostu chcę czystego rozstania. Wiem na pewno, że jeśli pozostanę zaangażowany, będę tylko świadkiem powolnego zjazdu w całkowite załamanie lub samobójstwo. Po prostu nie mogę tego zrobić. Pomimo tego wszystkiego jestem podekscytowany przyszłością i zdałem sobie sprawę, że na początku zignorowałem wiele czerwonych flag. Nawet z tym, co się wydarzyło, wiem, że będę w porządku i że będzie dobrze. Mam nadzieję, że to będzie moja ostatnia aktualizacja. Jestem jeszcze w mieście do niedzieli po południu, więc może się coś wydarzyć, gdy jeszcze tu jestem. Ale jeśli się wydarzy, nie będzie to ekscytujące. Aktualizacja 4. 18 lipca 2024. Obecnie jestem z powrotem w swoim rodzinnym stanie z rodziną, zapoznając się z okolicą. W 100% zdecydowałem, że zostanę tu na stałe i zaczynam długi proces poszukiwania domów w okolicy. Czuję się świetnie i spędzam czas z przyjaciółmi i rodziną. Kilku wspólnych znajomych z moją byłą narzeczoną poinformowało mnie, co się dzieje i w końcu wydaje się, że sprawy się poprawiają. Planem była interwencja w niedzielę, ale w sobotę wieczorem, po tym jak jej rodzina znowu ją odwiedziła, dzwoniła do znajomych w całkowicie maniakalnym stanie i wydaje się, że w końcu zdała sobie sprawę, jak bardzo wszystko zepsuła. To był pełny atak paniki i załamanie, które skończyło się jej pobytem na pogotowiu. Nie trzeba mówić, że w końcu przyznała, jak bardzo jest nieszczęśliwa i że ciężko zniszczyła swoje życie.
Podobno próbowała do mnie zadzwonić, ale ją zablokowałem. Nadal ma swoją pracę, a te informacje o jej utracie były błędne, ale ledwo się tam trzyma. A jej szef praktycznie kazał jej wziąć urlop na kilka tygodni, aby odzyskać równowagę. Jest cennym pracownikiem i starają się upewnić, że się zregeneruje, zanim podejmą decyzję o jej zwolnieniu. Jej grupa przyjaciół jest bardzo zżyta. Moja była osobą, która zawsze była bardzo pomocną i wspierającą przyjaciółką, więc logiczne jest, że jej grupa robi wszystko, aby jej pomóc. Jednak niepisanym porozumieniem jest to, że jeśli znowu wróci do dawnego stanu, wszyscy są gotowi zostawić ją samą. Radzi sobie tak dobrze, jak można się tego spodziewać. Jej rodzina nadal nęka ją telefonami i wiadomościami. Próbowali pojawić się w jej domu, ale zostali zdecydowanie odesłani przez przyjaciół, a nawet sąsiadów. Mam nadzieję, że naprawdę rozumie, jakie wsparcie ma wokół siebie. Jak to zwykle bywa w brudnych rodzinnych kłótniach, jej rodzice i bracia wrzucili to na Facebooka, co z tego co słyszałem wyszło na jej korzyść, bo ujawniło ich zachowanie przed wieloma osobami i wydaje się, że na jakiś czas zamknęło im usta. W końcu wspólny znajomy przekazał mi wiadomość od niej. Zasadniczo przyznała, że wszystkie okropne rzeczy, które mi powiedziała, nie były prawdą i zostały jej narzucone przez rodzinę, jak wiedziałem, że były. Przeprosiła za sposób, jaki to się skończyło i miała nadzieję, że pewnego dnia będziemy mogli się ponownie połączyć. Niestety, musiałem jej przekazać, że musimy na zawsze pozostać rozdzieleni i że musi skupić się na swoim uzdrowieniu. Ale powiedziałem jej, że nadal mi na niej zależy i życzę jej wszystkiego najlepszego, ale to musi być nasze pożegnanie. Wygląda na to, że wiadomość została przekazana i jej przyjaciele pomagają jej to przetworzyć. Ma przed sobą długą drogę, ale mam nadzieję, że znajdzie spokój tak jak ja znajduję swój. Aktualizacja 15 sierpnia 2024. Od mojego powrotu do domu czuję się bardzo dobrze. Wszystkie moje rzeczy dotarły tutaj i obecnie jestem z rodziną, podczas gdy szukam domu. Znalazłem tu pracę i wróciłem do pracy w zeszłym tygodniu. Czasami wpadam tutaj, aby komentować i żartować, ale to wszystko. Niestety, mimo wszelkich starań przyjaciół mojej byłej, aby jej pomóc, sytuacja teraz naprawdę się zakończyła w najgorszy możliwy sposób, a grupa przyjaciół rozpadła się w wyniku tego. Moja była popełniła samobójstwo. Praktycznie wszystko, co zamierzam przekazać, dowiedziałem się zeszłej nocy. Odkąd odszedłem, jej przyjaciele pomagali jej stanąć na nogi, pchając ją w stronę lepszej terapii, pomagając ustalić granice z rodziną, wyciągając ją z domu. Naprawdę zrobili wszystko i jeszcze więcej.
Jednak Tiffany, przyjaciółka, która była tam, aby mi pomóc, gdy ostatni raz rozmawiałem twarzą w twarz z moją byłą, zaczęła mieć podejrzenia, gdy zauważyła, że moja była staje się bardzo dotykalna z jej chłopakiem Danielem, gdy spotykali się u niej w domu. Nie znam zbyt wielu szczegółów na temat tego, kiedy sprawy stały się poważne, ale w końcu udało jej się zdobyć telefon swojego chłopaka, gdy spał, i znalazła bardzo seksualne wiadomości między nimi. I do mojego cholernie wielkiego szoku dowiedziałem się, że te wiadomości datują się na ponad 5 miesięcy. Oczywiście Tiffany straciła nad sobą panowanie i powiedziała o wszystkim wszystkim innym. To, czego nikt nie mógł przewidzieć, to katastrofa, która nastąpiła. Daniel, teraz były chłopak Tiffany, w akcie czystej desperacji obwinił innego członka grupy przyjaciół Josepha, twierdząc, że pomagał mu ukrywać ich związek. Dziewczyna Josepha natychmiast go rzuciła i wyrzuciła z domu. Grupa przyjaciół, składająca się z około 9 osób, w tym mojej byłej, praktycznie się rozpadła i jedynymi osobami, które nadal się kontaktują, są Tiffany i była dziewczyna Josepha. Muszę powiedzieć, że mimo iż byłem nieobecny przez około miesiąc, to wszystko wydarzyło się dosłownie w ciągu pierwszego tygodnia. Moja była natychmiast straciła cały system wsparcia i została w zasadzie obwiniona za wszystko. To tylko pogorszyło jej już pogarszający się stan psychiczny. Oczywiście wszyscy chcieli wiedzieć, dlaczego zrobiła to swojej najlepszej przyjaciółce. Dała tylko standardowe wyjaśnienie, że się do niego zbliżyła, że był dla niej dobrym wsparciem i oczywiście powiedziała o nim swojej rodzinie, a oni go zaakceptowali zamiast mnie. Tej nocy, kiedy opuściłem jej dom, aby udać się do hotelu, zaprosiła go do siebie. Najwyraźniej jej ostatecznym celem było ostatecznie mnie opuścić dla niego. Jednak on nie chciał zostawić Tiffany dla niej i nie znosił słuchać o jej rodzinie, więc oczywiście nie chciał niczego więcej niż tylko sekretny romans. Szczerze mówiąc, wyobrażałem sobie, że będę dużo bardziej wściekły niż byłem, ale już zacząłem ruszać naprzód. Niedawno przeszedłem pełne badanie zdrowotne w mojej nowej przychodni lekarskiej i niedawno otrzymałem czysty rachunek zdrowia, w tym brak jakichkolwiek chorób przenoszonych drogą płciową, więc nie musiałem się o to martwić i szczerze mówiąc, to już nie miało sensu. Powiedziano mi, że nie poinformowano mnie o tym wcześniej, ponieważ, szczerze mówiąc, nikt nie wiedział, jak mi to powiedzieć tak późno, co rozumiem. Więc tak, moja była została całkowicie wykluczona, nawet przez byłego Tiffany, który po prostu zniknął. Została zablokowana i pozostawiona sama sobie z problemami. Tiffany wiedziała tylko, że ostatecznie straciła swoją pracę na dobre i oczywiście spędzała cały swój wolny czas z rodziną.
W końcu wygrali. 2 dni temu odkryto, że popełniła samobójstwo w swoim domu. Znaleźli ją członkowie jej rodziny. Jeden z członków dawnej grupy przyjaciół, który mieszkał w pobliżu, pojawił się, gdy przybyły służby medyczne. Jej rodzina była tam i wydawała się całkowicie obojętna. Tiffany zadzwoniła do mnie zeszłej nocy tylko po to, żeby mnie ostrzec. Było kilka notatek i delikatnie, jak to tylko możliwe, zapytała mnie, czy chciałbym otrzymać swoją, tylko dla zamknięcia tego rozdziału. Naprawdę nie wiem, co z tym zrobić. Czuję teraz cholerny mentalny szok. Tak naprawdę nigdy nie znałem tej kobiety. Musiałem zaakceptować w ciągu ostatniego miesiąca, odkąd wróciłem do domu, że była przemocowa w związku przez to, co przeżyłem z jej rodziną. Teraz wydaje się, że to wszystko było sposobem na wypchnięcie mnie, aby mogła być w ramionach innego mężczyzny, którego jej rodzina lubiła. Co szczerze mówiąc, jeszcze bardziej mnie myli, bo co on miał, czego ja nie miałem? Czy po prostu czerpali przyjemność z niszczenia jej życia? Czy cokolwiek z tego, co mieliśmy, było prawdziwe? Czy cokolwiek z grupy ludzi, z którymi spędziłem lata mojego życia, było prawdziwe? Powrót tutaj to najlepsza decyzja, jaką kiedykolwiek podjąłem. I teraz mam pełne potwierdzenie tego. Mogę rozpocząć terapię, aby przetworzyć ten bałagan, spędzać czas z naprawdę godną zaufania grupą ludzi twarzą w twarz, a nie online, i mam rodzinę blisko, która mnie wspiera. Ale tak, to będzie mnie prześladować przez długi czas.